Cześć wszystkim! Trafiliście do naszego nowego challenge'u, w którym dziewczyny będą jeść tylko różowe jedzenie. Czy zawsze dostaną smakołyki? Zaraz się dowiemy. O rany, gdzie my jesteśmy? To chyba challenge. Sprawdźmy, co jest pod kloszem. Wow! Jaki ogromny żelkowy miś! Nie mogę się doczekać, kiedy go spróbuję. Jest taki fajny. Jestem różowym żelkowym misiem. Cześć, Chris! Cześć, misiu! Jesteś taki słodki. No to prawda. A jak on pachnie. Jest tylko jeden problem. Nie udaje mi się go ugryźć. Jest za bardzo gumowy. No dalej. I co ja mam z tobą zrobić? Mam pomysł. Mam tu piłę, która na pewno poradzi sobie z tym żelkowym misiem. Gotowe. Spójrz, co powiesz. Jesteś taka zabawna. Próbuj szybko. To jest bardzo pyszne. A teraz twoja kolej. O rany! Mam różowy makaron. Ale nie mam zamiaru się z tobą dzielić. Jakie to jest pyszniutkie. A ja wcale nie chcę, mam tu żelki. Też są bardzo pyszne. Makaron jest pyszniejszy. Chwileczkę, chwileczkę. Co to? Ja myślałam, że to jest po prostu różowy makaron. A okazało się, że w środku jest czerwona papryczka. Cała buzia mi płonie. O nie, to straszne. En, pomóż mi! A! O rety, to przecież prawdziwy ogień. Nie, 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 tylko nie mój miś. A kiedy to się skończy? Bardzo się boję. Muszę ją szybko ugasić. Jak to włączyć? O, udało się. Uff, dobrze, że gaśnica była tuż obok. Bardzo dziękuję, uratowałaś mnie. Kurczę. A mój miś zamienił się w mokrą plamę. Totalna porażka. Sprawdźmy. O nie! Co za masakra! To przecież cała miska robali. Chris, nie będę tego jadła. Lepiej sprawdź, co ty dostałaś. Wow! A ja mam szczęście. Dostałam mleko i słomki z kolorowymi groszkami. Można pić przez nie mleko i wtedy nabierze truskawkowego smaku. Jakie to jest pyszne, uwielbiam. Ja też bym z chęcią tego spróbowała. Chris, poczęstujesz mnie, proszę.
No.
Za nic to moje smakołyki, a na ciebie czekają robale. Pierwsza słomka się skończyła, ale mam jeszcze jedną. Tym razem ją przetnę i wsypię wszystkie kuleczki do mleka. A następnie wymieszam.
Jak pięknie. Teraz mam różowe mleko. Spróbuję. Rewelacja. En, co tak siedzisz? Zaczynaj jeść swoje robaczki. Nie mogę uwierzyć, że dostałam prawdziwe robale. Trzymaj łyżkę, tak będzie ci łatwiej. To najgorszy dzień w moim życiu. Nawet nie mogę ich zbliżyć do moich ust, a co dopiero zjeść. Fuj! Wiecie co? Skoro Chris tak nalegała, żebym zjadła te robaki, to niech sama ich spróbuje. Och, moje mleczko jest takie pyszne. Chwila, co to? Już rozumiem. To sprawka N, więc teraz moja kolej, żeby się na niej odegrać. Chris, oszalałaś! Co za ohyda! Jestem cała w robalach. Pętliczek, pętliczek, czerwony stoliczek, ja pierwsza. Ojej, cytryna? Nie będę tego jadła. Powinnam mieć różowe jedzenie, a nie żółte. Masz rację. Ale najpierw spróbujmy przeciąć tę żółtą cytrynę. Może tylko z zewnątrz jest żółta. Ha! A nie mówiłam? Jednak będziesz musiała to zjeść. Kurczę, rzeczywiście nie da rady się wykręcić. Och, co za kwasota! A miałam taką nadzieję, że różowa cytryna nie będzie tak kwaśna jak żółta. Och, będę jadła łyżką, żeby to przyspieszyć. O rany, z jedną połówką skończyłam. En, sprawdź, co ty masz. Wow, jaka piękna i apetyczna fontanna! Fajnie. To niesprawiedliwe. Ja mam cytryny, a ona fontannę. No i nie mogę się doczekać, kiedy jej spróbuję. Jaka pyszna różowa czekolada. Muszę wymyślić, czym jeść czekoladę prosto z fontanny. Łyżka jest za mała. Ta też się nie nadaje. Ale ta łyżka wazowa będzie idealna. Nabieram do niej czekoladę. I delektuję się tym niesamowitym smakiem. Ach, rewelacja. A może się ze mną podzielisz? Nie, nie i jeszcze raz nie. Wielka szkoda. Wiecie co? Wpadłam na genialny pomysł. Nadzieję kawałek cytryny na patyczka i zanurzę w czekoladowej fontannie, dopóki N nie patrzy. A teraz cytrynę w czekoladzie zamienię na fontannę. N, chcesz spróbować? No pewnie. No to daj mi swoją czekoladową fontannę, a ja ci dam ten smakołyk. No dobra, niech będzie. Daj mi tego lizaka, jaki fajny. Uwierzyła.
No dobrze, to próbuję. O rety, co za kwasota! Czy to cytryna? Oszukałaś mnie. Koleżanki tak się nie zachowują. Ojej, chyba zepsułam fontannę.
Are you ready?
Zobaczymy, kto będzie pierwszy. Ja wygrałam. Sprawdźmy, co jest pod kloszem. Wow, to chyba buba, ale super. En, przecież lubisz gumę do żucia? Wiedziałam, ale nie mam zamiaru się z tobą dzielić, jest tylko moja. O rety, ale rulonik. Jak ja chcę spróbować tej gumy. Już mi ślinka cieknie. Nie dam ci, przecież powiedziałam. Muszę ją obserwować. A teraz chcę nadmuchać ogromnego balona. Wow, ale ekstra! Rzeczywiście fajnie, ale nie mogę się powstrzymać, żeby go nie przebić. To będzie niezła zabawa. Bum! To straszne! Jestem cała w gumie. Co za ohyda. Teraz możesz się poczęstować. Wiesz co, rozmyśliłam się. Lepiej zobaczę, co ja mam pod kloszem. O rany! Kwaśny żel i okulary, ale ekstra! Ciekawe, po co mi te okulary? Są całkiem fajne. Zabawnie w nich wyglądam. Podobają mi się. Nawet bardzo. En, jesteś taka śmieszna, boki zrywać.
Oh.
A, to jest słomka, już rozumiem. Muszę połączyć kwaśny żel i moje okulary ze słomek. O rany, jakie to będzie dobre. Ale kwaśne, ale mimo wszystko smaczne. Chris, spójrz, jak to działa. Koniec słomki wkładam do opakowania i zakładam okulary. A teraz piję. Ale fajnie. En, daj mi spróbować. Nie? Co za chciwuska. Nie szkodzi. Zaraz dam jej nauczkę. Podłożę jej zamiast smacznego, kwaśnego żelu ostry sos tabasco. To będzie niezły ubaw. Brrr, to jest naprawdę kwaśne i naprawdę smaczne. A teraz czekamy na reakcję N. Chwila, coś jest nie tak. Czemu w środku mi wszystko płonie? Co? To tabasco? Chris, to twoja sprawka. To był mały żarcik, a ja już muszę lecieć. Stój!